Euronews po polsku. Nadeszło tak bardzo oczekiwane przez muzułmanów święto Id al-Fitr. Oznacza ono koniec trwającego przez miesiąc Ramadanu, czyli postu o bardzo zaostrzonym rygorze. W Jerozolimie Palestyńczycy spotykają się na modlitwach. Podobne sceny mają miejsce nawet w Paryżu, choć we Francji kwestia modlitw na ulicach wywołuje zawsze ostre kontrowersje. Po Ramadanie, podczas którego od świtu do zachodu słońca nie można było ani jeść, ani pić, rozpoczyna się teraz kilkudniowy okres odprężenia i zabawy. Do wielkiego święta przygotowują się również Tatarzy w Rosji. Id al-Fitr to obok święta Id al-Adha jedno z dwóch najważniejszych świąt religijnych islamu. Jego obchody trwają zazwyczaj trzy dni. Dla muzułmanów jest to okazja do spotkań z bliskimi i do wspólnego spożywania posiłku, który w mocny sposób podkreśla zerwanie z miesięcznym postem. Postem służącym do przypomnienia wiernym wartości wstrzemięźliwości pierwszych muzułmanów. W te dni wielu muzułmanów składa wizytę rodzinie i przyjaciołom. W Bangladeszu na przykład tradycja ta powoduje każdego roku masowe podróże w trudnych do opisania warunkach.